Easy go.
Makarow pokazał mi moc szczytnej idei. Potrzeba tylko iskry. Jeśli się zatli, wszystko wybuchnie. Dranie chcieli mnie powstrzymać, upokorzyć, zdeptać. Ale nie. Szacunek dowódcy zdobyłem w całkiem inny sposób. Nie zginam się, nie łamię. Po prostu płonę. Jego misja to moja misja. Jego walka to moja walka. Chcę podpalić cały świat? Dobrze. Zasługuję na to. Podaję zapałkę. Wielkie idee potrzebują wielkich ludzi. Ruszajmy. Pora wszystko spalić. Wzniećmy jakiś pożar.
Witam na kanale MadaraPL. Dzisiaj gramy w Call of Duty Modern Warfare 3. To jest nowa seria już z kampanii. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania, łapeczki w górę. Zapraszam do gry Nitro. Normal.
Alfa czysto. Wynurzam się.
Do wszystkich widzimy cel, faza pierwsza ukończona.
Tu Charlie, jesteśmy gotowi.
Tak jest, przechodzimy do fazy drugiej. Łódź patrolowa na drugiej. Nurkuj.
Modern Warfare 3.
Trzymać się blisko.
Tak jest, brak ruchu.
Do mnie!
No jestem już. Uspokój się.
Wystrzelić haki!
Haki zaczepione, dawać na górę.
Do wszystkich jednostek Alfa jest na miejscu. Jak wygląda sytuacja?
Brawo nad strefą zrzutu.
Charlie w gotowości.
Włączyć noktowizory i znaczniki podczerwieni.
Zachować ciszę.
Brawo w drodze.
Zrozumiano, możemy ruszać.
Wchodzimy.
Załatw go.
Brawo w drodze. Do wszystkich. Brawo na miejscu. Ruszamy.
Alfa tu Charlie, gotowi?
Potwierdzam.
Do wszystkich mamy zielone światło na fazę drugą.
Nie za bardzo.
Zrozumiano.
Tak jest.
Wchodzimy do środka.
Ale mnie pchacie.
Czysto.
Schodzę po schodach po południowej stronie.
Uwaga, wrogi śmigłowiec szturmowy startuje.
Tak jest, przyjęliśmy.
Wyłączyć noktowizory.
Ruch na dziedzińcu. Wygląda na transfer więźnia.
To nie nasz gość, za mną. Czekamy na rozpoczęcie ostrzału przez Charlie, potem ruszamy do włazu na dziedzińcu, by wejść do środka. Czekać. Do wszystkich, Alfa na pozycji.
Tak jest, brawo na pozycji.
Charlie w gotowości.
Ładunki gotowe, przygotować się.
3, 2, 1, odpalajcie.
Łapią przynętę.
Rozwalić ich. Patrz, gdzie strzelasz, 2-1.
Pierdol się!
Zbliżają się wrogowie!
Cele w oknach.
Czysto. 2-1, zbiórka przy włazie.
Chodzimy.
Uwaga, wrogowie, szybko, włazić tam!
Nie, szybko! Brawo, Alfa jest w tunelach. Jak sytuacja?
Jesteśmy przed pomieszczeniem kontrolnym, czekamy na was.
Zrozumiano. Przy bramie. Ruszamy.
Do wszystkich zaczynamy. Brawo, gaś światło.
Tak jest, odcinam. 3, 2, 1. Zaczynamy.
Noktowizor.
Do wszystkich, brawo ma klucze.
Zrozumiano. Strzelajcie tylko do strażników. Wykorzystajcie więźniów jako osłonę, gdy wybuchną zamieszki. Tak jest. Strzelamy tylko do strażników. Czysto! Kolejni w blokach po lewej stronie. Załatwi! Chwila! Pozostańcie wysoko. Rozwalić 2-1.
Brawo, nie
Tak jest, otwieramy bloki od 1 do 4.
Czysto! Sprawdź następny
Muszę mieć parę sekund pauzy. Baterie i dead. Okej.
blok! 2-1, patrz gdzie strzelasz. Martwi więźniowie nie wzniecą Zachować czujność. Strażnicy wiedzą, gdzie jesteśmy. Brawo, otwórz bloki na drugim poziomie.
Tak jest. Otwieramy.
Kontakt!
Alfa, strażnicy nad tobą.
No to czemu nie strzelasz? Znowu ja muszę? Sanitary, wskrzeszamy się. Misja nieudana.
Na drugim poziomie.
Tak jest. Otwieramy.
Kontakt! Czysto.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
Nie strzelaj do więźniów, 2-1. Są nam potrzebni. 1 na dół.
Kom!
Alfa 1 do Bravo 1. Otwórz 55C.
Jak mam otworzyć ci, jak padłem? Wskrzeszamy się. Panowie, wskrzeszamy się.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
Nie strzelaj do więźniów, 2-1.
<laughs> Chciałem go <laughs> zabić.
Blok jest czysty, zmierzam na dół.
1 na dół. Alfa 1 do Bravo 1. Otwórz 55C.
Przyjąłem.
Alfa idzie na podpoziom X4.
Kontakt! Czysto. Alfa w ruchu. Uwolnijmy nasz cel.
Forsujemy.
Możemy forsować.
Alfa przy celu, czekać.
Flara.
Pokaż się w świetle.
Dlaczego tak długo, Iwanie?
Do wszystkich potwierdzam to 627.
Tak jest. Otwieramy 627.
Genialny plan.
Plan zależy od jego wykonania. To dopiero początek.
Do wszystkich. Mamy go. To dla mnie wielki zaszczyt. Dowódco Makarow.
6 lat.
22 dni i 4 godziny.
Dobrze widzieć was obu. Ciebie też.
To, co pan osiągnął z tej celi.
To wierzchołek góry lodowej. Do wszystkich. Tutaj wasz dowódca, Władimir Makarow, kryptonim Car 9-0. Przejmuje dowodzenie. Faza trzecia, bez odbioru. Za mną. Iwan, plan eksfiltracji jest aktualny?
Tak, dowódco. Wjedziemy windą i wyjdziemy frontowymi drzwiami. Charlie będzie czekać po drugiej stronie.
Dobrze. Im prościej, tym lepiej. Dopóki wszystko gra.
Kontakt! Ruchy!
Andrzej, bierz sprzęt i ruszamy.
O!
Czysto!
Alfa 2-1 do Charlie, mamy dowódcę. Ruszamy do punktu eksfiltracji. Przygotować się.
Alfa 1 jedzie windą, dowódca zabezpieczony. Przygotować się do ewakuacji. Przyjęliście?
Do wszystkich jednostek, na górze jest gorąco. Kontakt z wrogiem.
Tak jest, czekaj. Strażnicy twardo atakują Bravo na górze. Zalecam zatrzymanie się.
Zaraz nadejdą więźniowie, którzy odwrócą uwagę strażników. To nasza szansa. Opóźnienie zwiększa ryzyko. Andrzej, kto sprawuje władzę w Gułagu? Strażnicy? Czy więźniowie?
Więźniowie.
Tak, Andrzej. Dlatego straż nosi broń. Dobra robota, żołnierzu. Niech twoje czyny przemówią. Za mną.
Do wszystkich jednostek, na wieży jest gniazdo KM-u.
Car do Raptora! Potrzebny natychmiastowy ostrzał wieży na dzikim. Słyszycie mnie?
Przyjąłem. Raptor nadciąga. Raptor do sił naziemnych. Cel namierzony. Bliski ostrzał.
Tak jest! Rozpocznij ostrzał!
Lis 2 rozpoczyna ostrzał. Bezpośrednie trafienie. Cel zniszczony.
Do tunelu to nasze wyjście!
Uwaga! Wrogi śmigłowiec w powietrzu!
Skupia się na więźnia!
Gdzie tu trzeba iść?
Kontakt! Na lądowisku! Na lądowisku jest gorąco!
Załatwmy ich i zabierajmy się stąd!
Idźmy do tunelu w celu eksfiltracji. Strzelaj do strażników, a nie więźniów.
Czysto! Lecimy! Charlie, idziemy do ciebie!
Kryć się! Kryć się! Zostaw to, Iwan! Idziemy!
Charlie mieli zająć się śmigłowcem!
To był problem, którym trzeba było się zająć, Iwan! Podążajmy klifami w kierunku wody! Nasze łodzie nas osłonią!
Strzelcy na murze!
Ignoruj ich! Biegiem do łodzi!
Wow! I nurkowanie.
Andrzej, dawaj! Mam cię! Dowódco! Jazda, jazda, jazda!
Było blisko! Mam u ciebie dług! Dowódco! Nikt nie ma długu! Tylko lojalność! Niezachwianą lojalność!
30 sekund do strefy zrzutu!
Warta 1 do Brawo 6, Warta do Brawo, odbiór.
Laswell, tu szóstka!
John, Makarow uciekł.
Powtórz, Laswell!
Makarow zniknął, John. On się przemieszcza.
Stop! Zawracamy! Zawracamy już!
Tu Kilo, cień 2, odbiór. Jesteśmy w porcie. Potwierdzę, gdy ładunek trafi do mnie, bez odbioru.
Zrozumiano, Kilo.
Możemy ruszać?
Póki co.
To może być przełom.
Obyśmy nie musieli ich użyć. Intipo Hawalejkom. W kontakcie.
Przyjąłem.
Dina.
Fara.
Jak twoja mama?
Wciąż walczy, tak jak ty. Chodźmy. Zrobiłam, co kazałaś. Kontenery bezpieczne. Poza nami nie ma nikogo w porcie.
A przystań?
Zamknięta od wczoraj.
Dobrze.
Fara, to nie moja sprawa, ale
No powiedz.
ten ładunek musi być groźny.
Zgadza się.
W Urzykistanie po tylu latach nastał pokój. Żyje się bezpiecznie. Proszę cię, zrób wszystko, by tak zostało. Faro, wierzymy w ciebie.
Nie zawiodę.
Twoje kontenery są...
Dina! Kurwa! Kurwa!
Tu Echo 3-1, kontakt z wrogiem. Pojazd Kilo dostał. Powtarzam, jesteśmy osłonięci. Strzelają do nas z kilku stron.
Zrozumiano. Utrzymaj pozycję. Cień 01 do Kilo. Słyszysz mnie? Kilo! Halo! Słyszysz mnie?
Dziękuję za dzisiejsze oglądanie odcinka. Widzimy się w kontynuacji już niedługo, a na dzisiaj to będzie tyle. Nara!
Let the darkness take control.